Hejka kochani, witajcie na moim kanale! Chciałam bardzo was przeprosić, nie było tak długo y, odcinka, bo nie wiedziałam, co nagrać i zaczęło tak pięknie, piękny dzień, bez y, żadnego zimna i innych. I postanowiłam, o Boże, jak ja wyglądam, postanowiłam y, wyjść ze silką, nawet bo jest ciepło, korzystać z dnia. No.
Może nie umiem wysłowić się.
I to będzie taki filmik pod tytułem e, Wyjście ze silką cztery albo trzy. Tu będzie napisane pod e, filmem cztery trzy trzy, bo się już nie pamiętam. Zanim e, zaczniemy ten odcinek, to dajcie łapkę w górę. Może będzie sześćset, bo już prawie, już mam pięćset. Bardzo, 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 bardzo dziękuję, kocham was. I mam nadzieję, że będzie sześćset, a może tysiąc. To zobaczymy. Może jeszcze w tym roku będzie. To jest Silka, moja piękna sunia. Silka, moja dziewczynka, tak? Moja? Tak, już wiesz, że jesteś popularna na moim kanale. No dużo was tak błękitnie zrobiło, tak? Idziemy, chodź. Sobie idę sobie na spacer z Silką. No. Jakieś cieplutko. Gdzie ty mnie ciągniesz? Chodź, tu nie wolno, bo kleszcze będziesz mieć, chodź. Kleszcze będziesz mieć, chodź. Chodź. Idziemy, chodź. Już wracamy do domu. Może jeszcze pójdziemy na wiadukt, ale zobaczę. E, I jeszcze, jeszcze zobaczymy się później. Bo nie wiem, co nagrywać. Może widoki nagram.
Chciałam już zakończyć ten filmik, bo nie mam nic do roboty, już wracał do domu. No i chciałam podziękować, że chcecie oglądać takie filmy z moim pieskiem i inne. Jeszcze raz chciałam podziękować za pięćset, ileś tam już prawie sześćset mam. Już nie pamiętam, ale tutaj zaraz wyświetli się, ile mam. No. Silka też was kocha. Idziemy do domu. Jak spodobał się ten filmik, to łapkę w górę, dajcie sobie, może będzie sześćset, komentujcie, róbcie co chcecie. Zapraszam na kolejny filmik, może o tablecie. Tam, y... O, nie słyszałyście mnie. Pojechał samochód. O tablecie może nagram, co mam w moim tablecie, bo dostałam na święta tablet i, i zobaczcie. No, może nagram taki filmik. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!